USA planuje użycie nowej broni nad Iranem i świat naprawdę zadrżał. To nie są plotki ani polityczne straszaki. To ostatnia faza przed zapłonem. B-52 lecące w stronę Iranu to nie jest pokaz siły. To strategiczny bombowiec, który pojawia się tylko wtedy, gdy eskalacja została już zaakceptowana. Równolegle w powietrzu są C-17, samoloty, które nie atakują, ale dostarczają to, co zawsze poprzedza uderzenie. Amunicję, systemy walki elektronicznej, mobilne centra dowodzenia. To logistyka przed wojną. Ten przeciek o nadchodzącym ataku na to nie blef. Plan USA nie zakłada okupacji. Zakłada oślepienie i paraliż, wyłączenie radarów i dronów, zniszczenie magazynów rakiet, blackout dowodzenia. Szybko, precyzyjnie, bez ostrzeżenia. Timing nie jest przypadkowy. Protesty w Iranie przekroczyły milion ludzi. Wszystkie prowincje są aktywne, a narracja została ustawiona jasno. Wolność kontra opresja. Najbardziej niepokojące? USA przestały kryć się z użyciem nowej broni, w tym użyte pierwszy raz w operacji Maduro systemy paraliżu elektromagnetycznego i dźwiękowego. To ogromny przełom w prowadzeniu wojen, który szokuje cały świat. To nie zapowiedź przyszłości. To nowa era, która właśnie się zaczyna.